Rozpoczynamy, jak Państwo chcecie obejrzeć, zwiedzić, no to ja tutaj z panem kierownikiem opowiem.
Tak.
To jest takie zaplecze socjalne, budynek socjalno-administracyjno-socjalny. Tam są magazyny, garaże i boksy na surowce. Na całe szczęście, że mamy tutaj około 2,5 hektara terenu, który jest możliwy do celów zainwestycyjnych, gdzie możemy przeznaczyć go na rozbudowę. Tutaj jest tam prawie hektar jest inwestycyjnego gruntu z wymienionym podłożem, zagęszczonym, proszę bardzo, tam za tym będzie prawie hektar. Tutaj jest 25 arów wolnego placu, tutaj jest. To już jest do budowy. To jeszcze można zmieścić tam za stacją trafa jakiś obiekt. Także jest, budowa jest.
A słuchajcie, a te śmieci one będą przyjeżdżały gdzie?
Odpady.
Uwaga, odpady.
Odpady i kolejne odpady.
Uwaga, tutaj będzie, z hali będzie co?
Przepraszam, że poprawię.
Sortownia, tak? Co tam? Sortownie będą?
Ten zakład ma trzy zasadnicze elementy.
No.
Linia sortownicza do sortowania odpadów komunalnych zmieszanych oraz selektywnie zebranych.
Mieszane.
Kompostownia, w tym kompostownia kontenerowa z możliwością kompostowania bezpośrednio na płycie kompostującej lub dojrzewania kompostu.
No mówiliśmy dzisiaj, ustaliliśmy, że nie macie kompostowni.
Oraz, jak to nie mamy, oraz składowisko, niecka składowiska, tam jest za tym zaraz pójdziemy, niecka składowiska, która ma 49 tysięcy metrów sześciennych pojemności.
Kontenery stoją.
Bo w planie uwzględniliśmy tam, prawda, że jeszcze rozbudowę tej części
Za mało.
Tak, tak, tak.
biologicznej tu w samym zakładzie.
Bardzo za to dziękujemy. Bardzo za to dziękujemy.
<laughs>
Mamy linię sortowniczą do sortowania odpadów komunalnych, zarówno zmieszanych, jak i selektywnie zebranych. Ta linia jest na dwie zmiany, może osiągnąć wydajność 30 ton. W mojej ocenie ta linia sortownicza po uzupełnieniu tymi małymi liniami do sortowania tych frakcji materiałowych, już tak do szlifowania, powinna wystarczyć dla całego regionu północno-zachodniego. I proszę Państwa, jest tutaj jeszcze zlecił zamawiający, czyli Związek Komunalny Gmin dokonał zamówienia uzupełniającego i tutaj jeszcze 800 metrów kwadratowych placu będzie dobetonowana, czyli powiększymy swoją kompostownię pryzmową o 800 metrów kwadratowych. Proszę Państwa, pan Jerzy Panasiuk, projektant linii technologicznej i jednocześnie podwykonawca u Budimexu tej części naszego zakładu, jaką jest właśnie technologia sortowania i kompostowania.
No akurat jesteśmy tutaj przy module kompostowania, to jest moduł zamknięty, służy do kompostowania w pierwszej fazie, gdzie jest najwięcej emisji i w tej pierwszej fazie to kompostowanie odbywa się w kontenerach zamkniętych. Potem po tym procesie zamkniętym, po 2-3 tygodniach ten materiał organiczny wykłada się na pryzmy kompostowe i tam on podlega dalszemu kompostowaniu już w systemie pryzmowym podłączenia.
A ile tych kontenerów docelowo będzie?
Docelowo jest 8 kontenerów procesowych, to zapewnia wydajność około 3000 ton.
Przetestować taką warstwę.
Proces kompostowania jest sterowany procesorami komputerowymi.
Tak jest, to jest.
Monitory, zadania.
Tutaj akurat z drugiej strony są otwory.
Można nawet przez internet sterować procesem.
Podłączone są.
To się nadaje do kompostowania, można wstępną fazę przeprowadzić, bo chodzi o to, żeby te powietrze ze pierwszej wstępnej fazy
Wsypuje się tą biomasę i tutaj tym kanałem doprowadza się powietrze, które przechodząc
Ja rozumiem, tylko chodzi mi o to, jak
oczyścić.
przez tą biomasę ją napowietrza.
to będzie wyglądało już w praktyce.
Ładuje się to i tu są wloty powietrza i wody i
Natomiast tym przewodem tutaj jest taki
Gotowe, czy to trawę będzie?
komputer i pojedzie. No.
Właśnie.
Trawa, takie
Tak.
Trawa dowożona,
rzeczy, tak?
płaszcz, jak gdyby taki kanał
W wyniku właśnie tych zielonych, jak
A ile takich
odprowadzący, taki okap
ten problem
kontenerów będzie?
i tu się odprowadza to powietrze już zużyte.
się nam nawet, prawda? Natomiast tutaj jeśli chodzi o stabilizator, to
Poprzez
Powstaje
powstaje
zmianę przepływu tego powietrza
stabilizator.
Teraz też mówimy o tym, że to będzie razem, czy
reguluje się temperatura. Bo
Nie, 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 proszę Pani, jeżeli
będzie.
biomasa ma to do siebie, że jeżeli jest w jakiejś większej objętości, zachodzą procesy takie egzotermiczne, ona zaczyna się nagrzewać do temperatury nawet 60-70 stopni, nawet może ulec samozapłonowi czasami.
będzie wsad taki, który pozwoli na osiągnięcie parametrów kompostu, to będziemy robić kompost, ale nie z każdego wszystkiego się da kompost zrobić. Jeżeli nie będzie, to będzie też frakcja podsitowa też się tutaj będzie
Generalnie część to jest podsitowa, czyli to, co zostanie z sita, a pozostałość to będzie to, co będzie dowożone.
I poprzez zwiększenie przepływu my to napowietrzamy, studzimy i dostarczamy powietrze dla bakterii tlenowych,
Nie koniec sita, tylko podsito.
Podsito, oczywiście.
bo ten proces tlenowy
Natomiast
Koniec sita idzie na taśmę.
wymaga napowietrzenia. Jeżeli się nie napowietrza, to ta temperatura wzrasta, bakterie tlenowe giną i to przechodzi w procesy
Podsito. Frakcja podsitowa będzie stabilizowana tlenowo tylko. Ta pierwsza faza, ta,
Fermentacyjne
beztlenowe i
która jest
bakterie.
gnilne, fermentacyjne.
najgorsza i która gdzie trzeba, bo ten typ kompostowania spełnia warunki rozporządzenia ministra, które w tej chwili są wydane.
Także my musimy tak sterować tym procesem, żeby nie dopuścić do zagniwania, tylko cały czas utrzymywać odpowiednią temperaturę i odpowiednie napowietrzenie.
A te szafy tutaj.
Będą sterowały ilością powietrza świeżego i przekierowywały,
Regulacja. Chyba że będzie wolna moc, to wtedy wie pani, jak będzie więcej tego zielonego, to
Czyli każdy kontener będzie do swojej miał indywidualnie.
miał indywidualnie tak. I w każdym kontenerze można indywidualnie ustalać
w lecie to jest
Bo w różnej fazie będzie fermentacji, tak?
wielkość napowietrzenia. To po pierwsze, a po drugie też można w różnych kontenerach prowadzić różny proces w
2 tygodnie pani kładzie tutaj i to jest intensywna pierwsza faza i potem dojrzewa to wietrze.
Od materiału.
zależności od rodzaju biomasy. Od biomasy. W kontenerach są otwory i w tych otworach wprowadza się w te otwory sondy pomiarowe do pomiaru temperatury i wilgotności. W miarę jak ta masa, biomasa będzie osiadała, te sondy osiadają razem z tą biomasą. Także tu jest pomiar ciągły fermentacji. Tutaj te odpady mieszane będą wyładowywane ze śmieciarek tutaj na tej przestrzeni i wpychane do kanału. Wpychane do kanału albo podawane na rozrywarkę worków, która będzie stała tutaj w tej przed kanałem, prawda? I w rozrywarce worków worki zostają otwarte, żeby skutecznie odsiać. Potem te odpady trafiają na sito bębnowe, prawda? Sito jest dwufrakcyjne, oddziela frakcję podsitową, drobną, z zawartością organiki i frakcję nadsitową, grubą, taką surowcową, która potem trafia na kabinę sortowniczą. Tu będzie stał kontener i ta frakcja drobna będzie wrzucana do kontenera. Natomiast odpady surowcowe będą trafiały drugą bramą do tej przestrzeni i będą podawane przenośnikami bezpośrednio na kabinę sortowniczą z pominięciem sita, bo tu już w tych odpadach nie ma tej frakcji mineralno-organicznej, nie ma potrzeby przesiewania. Teraz tak, ten balast z taśmy sortowniczej po wybraniu odpadów surowcowych trafia na Te przenośniki rewersyjne, to są dwa przenośniki rewersyjne. One mogą pracować w takim układzie, że oba podają do przodu i wtedy ten, jeżeli jest to materiał energetyczny, kaloryczny, te odpady mogą mieć różną morfologię i niektóre się na przykład mogą nadawać na paliwo, a niektóre się mogą nie nadawać na paliwo. Więc te, które się będą nadawały na paliwo, do produkcji paliwa, to będą podawane tymi dwoma przenośnikami tam poza tą prasę, tam gdzie jest rozdrabniacz.
Belki wychodzą tutaj się siłowni, wszędzie się bo jak oni mają dużą falę, to mogą sobie na to pozwolić, ale nie mamy za dużej fali.
I po rozdrobnieniu przenośnikiem ten materiał będzie trafiał do kontenera.
Nie, to jest dlatego, który ten poprasowali.
Tam jest niecka 2 hektary terenu, które stanowi nieckę nowej kwatery, jest drenaż, jest wyłożona folią, jest bentomata, wszystko uszczelnione, studnie, piezometry. Tak, tak.
No, bo pamiętam, jak tutaj jakieś doły były wybrane.
Wszystkie, gdzie jesteśmy, wszystko było wybrane i zdeponowane na tej kwaterze.
Ponad 4 metry głębokości. Jest wybrane i...
Powierzchnia kwatery jest 3,5 hektara dokładnie co do metra kwadratowego. To wszystko było wybrane, to nie będzie, to wszystko było odpadne.
No ja wiem, bo pamiętam, widziałem, obserwowałem, jak tak patrzyłem, jak w trakcie.
Wszystko było zebrane i zdeponowane tu i uformowane i zagęszczone.